Siemano, jestem TheChrix, a dzisiaj jesteśmy na zarąbistym serwerze y, moim i mojego kolegi Lapcika. Przywitaj się.
No, siemano.
Mhm. To było ładne przywitanie. Dobra. Y, na tym serwerze będę często i y, jeżeli chcecie mnie spotkać, to możecie tutaj mnie spotkać. I P oczywiście w opisie albo gdzieś będzie adnotacja. Na razie jeszcze dopracowujemy ten serwer, dodawane są pluginy, yy, jakieś, o, nie wiem, cokolwiek. Mm. No nie wiem, nieważne. Pluginy, budowane są budowle, warpy zaznaczane, spawn jest tutaj, taki piękny, zrobiony przeze mnie w całości.
No, bardzo trudny parkour przeze mnie.
Tak, yy, warp parkour. Mm, zobaczmy sobie, co on zrobił.
Ała.
Wow, co to jest?
<laughs> Dziewięćdziesiątki.
Lol.
Nie przecież.
<laughs> Dobra. <laughs> Spoko. Może to będzie taki Ender parkour, co? LOL, no!
Da się przeskoczyć.
Nie da się.
Przeskoczyłem.
Na kreatywie.
Nie tylko to, że przeskoczyć da się.
No, da się. No.
Na turnieje skoka da się.
<laughs>
<laughs>
O, przeskoczyłem.
Brawo.
Jej! Dobra. Więc ogólnie, jeżeli,
Jedna piąta parkura.
tak, jeżeli chcecie wbić sobie na serwer, spotkać mnie lub yy, go,
<laughs>
to, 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 to możecie wbić na podane I P serwer dziesięcioslotowy, zrobiony na CraftSerwie, yy, nie ma lagów, mam nadzieję, bo ja nie mam. Jestem tutaj adminem, yy, z kolegą, czyli spoczko, a tak właściwie to właścicielem, tylko że on nie chce mi tego przyznać, prawda?
No, dwóch zapłaciliśmy.
No, więc, więc jeżeli chcecie, żeby ten serwer trwał dłużej, to macie płacić, tak. Możecie nawet po pięćdziesiąt groszy, ale macie, co nie?
Aj.
O, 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 o!
No to łatwo skoczyć, ale to tam.
Przeszłem! Dobra, tylko tego się nie da przejść, tak mi się wydaje. Kurde, co ja tu robię?
Czego?
Jeszcze, y, jeszcze w planie mam do zrobienia masarnię, bo serwer ogólnie nazywa się Kwadratowa Masarnia.
Jest trudny właśnie.
E, tak, Kwadratowa Masarnia. Nie jest to od niczego zgapione, na sto procent nie.
No tak.
E, I ogólnie to Spoko.
Ogólnie to trzeba tego parkura przejść.
Tak. Jeżeli ktoś przejdzie tego parkura <laughs> na survivalu, to ja mu osobiście dam mieczyk Enchant All.
A nie, dwadzieścia diaksów. A ja dwadzieścia diaksów.
<laughs> Dobra. Mm, nieważne.
Trzeba po no life'a iść.
O, to będziemy już kończyć tą reklamę. Wbijajcie na serwer, naprawdę y, fajny jest. Bo fajny jest. <laughs> Jest tak, drop y, itemów jest ze Stone'a, ze Stone'a leci exp, y, więc spoczko. I wbijajcie na I P, które jest podane w opisie, albo teraz wyświetli wam się na ekranie. Trzymajcie się, cześć!